Ogólnie hype będzie polegał na tym, że to pewnie jak będzie miejsce do walki wyglądać itp., to w następnych dniach dostaniecie informacje, pewnie na konferencji, ale hype to będzie taka platforma, gdzie przede wszystkim wy jako widzowie będziecie mieli bardzo dużą wagę w tym, kto zawalczy, bo hype'u będzie sezon, tak? To będzie sezon tych hype'ów, gdzie będzie kilka gal, na każdej gali będą walczyć inni ludzie. I potem będzie finałowa gala, gdzie osoby, które między innymi wy będziecie wybierać, nie na podstawie tego, jak się zaprezentują, co sobą wnoszą, będą walczyć na tej finałowej gali, z której również będziecie wybierać osoby, które trafią do Fame'u, które tam dostaną kontrakty w Fame'ie, nie? Kiedy ta gala będzie 17 kwietnia, a konferencja, na którą ja zresztą pojadę, jest w niedzielę 11, czyli za 2 dni jest konfa. Konfa również będzie tutaj na Twitchu. Będzie tutaj na Twitchu. I tyle, no jest to kolejny. A kiedy walki? No walki będą 17, nie? Walki będą 17 kwietnia. Tutaj, żeby też jeszcze lepiej zapoznać się z zawodnikami, bo też się może wydarzyć, że po prostu nie kojarzycie tych ludzi. To są urywki wywiadów, które właśnie Hubert przeprowadził. One też będą w internecie, będą na YouTubie z tymi ludźmi. I będą. No i tutaj możecie sobie też się zapoznać. Czemu na Twitchu? Raz, że to jest kolejny, tak jakby, no różne też jest dojście do widza, że tak powiem, nie? To jest kolejny, nie tylko YouTube, jest też Twitch. I tyle, no trzeba się rozbudować, nie? Wiadomo, bo Rafonix ma tutaj problem YouTube'owy, no ale ja już o tym wspominałem na początku, nie?
No bo tak jak mówisz, jest to też duża szansa pokazania się osobom, które nie mogą.
Twój rywal jest cringe'em?
Aha, i następną rzeczą jest, no ci, co sobie kupili licencję na Fame 9, to wiadomo, że mają hype'a za darmo teraz, tego co będzie. Gale hype'a będą średnio co 2 miesiące. Będzie pięć gali eliminacyjnych i jedna właśnie główna na zakończenie sezonu. No to łatwo sobie chyba czas policzyć, jaki będzie. I tyle. I jest możliwość, że jacyś zawodnicy właśnie będą walczyć powyżej jednego raza, ale najprawdopodobniej inaczej, czy jak ktoś przegra na przykład swoją walkę, to czy jest szansa, że nadal może się dostać do tej finałowej gali i wejść do fejmu? Może. Bo tak jak mówię, bo osoby, które ludzie chcą oglądać, będą ludzie wybierać, nie? Będą no powyżej no, jednej walki, nie?
Więc no. Czy Step Records się ze mną skontaktowało? Nie, ale wysłałem im maila. Czyli każdy kupiony Fame, free hype. Tego nie powiedziałem. Powiedziałem, że wszystkie osoby, które Fame 9 kupili, będą teraz mieli tego hype'a za darmo. Poniekąd też się to wiązało z tym, że były te problemy techniczne na Fame'ie. To akurat ja nie wiem do końca, jak będzie w przyszłości. Na pewno z tego, co rozmawialiśmy, ile teraz Fame kosztuje? Chyba z 25 zł, coś koło tego, 23 zł. Hype będzie dużo tańszy. Hype będzie dużo tańszy. I z tego, co rozmawiałem i z tego, co wiem, to posiadanie będzie, nie wiem, w okolicach dyszki, żeby coś powiedzieć, nie? Będzie ten hype kosztował. I wraz z dostępem do tych gal, co kupujecie, też będzie jedna nowa rzecz jeszcze, nad którą pracują, do której też będzie fajny dostęp, nie? Jest strona Hype MMA, czy na stronie FMMA będzie oglądany? Wiesz co? Jest strona Hype MMA, nie? Jest Hype MMA TV. Czy będę na konferencji jako włodarz? Będę. Będę na konferencji jako włodarz. Aha, wraca Loża Szyderców. Ma wrócić Loża Szyderców. Ma wrócić Loża Szyderców na hypie, którą tam jeszcze z innymi osobami ja będę prowadził już na striccie, na samej gali. Więc po prostu przenosimy się na ten. Przenosimy się na arenę, gdzie będą walki i wuja tam będzie miał swój pokój i będzie... Czy wiadomo, kto w loży jeszcze będzie? Jeszcze jest dogrywane, że tak powiem. Ale to konto jest swoją Madzia na hype stronie. O, ciekawe, wiesz co, nie wiem, tego ci nie powiem, czy jest migracja bazy danych i czy będąc na tym, i czy mając konto na Fejmie, masz konto na hypie, ale jak nie, no to pewnie założysz na taki sam e-mail i będziesz miał, nie? Albo po prostu ten kod aktywacyjny, który masz, pewnie będzie trzeba wpisać na hypie. Nie wiem, jak to jest rozwiązane, bo o tym nie rozmawiałem. Czy jak kupiłem pakiet Fame 9 i 10, to hype mam za darmo na stronie Fame MMA, czy na jakiejś innej? Albo, no, tak jak mówię, albo to będzie na Fame, albo to będzie na hypie. No, ciężko mi powiedzieć, nie? Ale no to są tylko dwie możliwości. Więc no. A to nie było czasem czegoś takiego, jak bodajże na Fame 1 na konfie, że Magical ma bana YouTube, a jeżeli występuje gościnnie kogoś na live, to nie mogą zdjąć z bana kanału. Zresztą ciężko mi powiedzieć, no ja się nie znam. Ja nie wiem, w jaki sposób egzekwują politykę YouTube'a, nie, ja niestety nie jestem <laughs> spokrewniony, zaznajomiony z osobami, które za to odpowiadają. Wydaje mi się, że wszystko, co jest związane właśnie z tym tematem, jest stosunkowo niejasne.
Bo pomimo tego, że ja próbowałem się dowiedzieć od kilku osób, jak to jest, czy jest szansa, że może się to kiedyś naprostuje, czy Rafonix dostanie nową szansę, to każdy mi odpowiada, że wiadomo tyle, że nic nie wiadomo, nie? Więc no. W jaki sposób dostać walkę na Hype MMA? No na pewno jeszcze będą w przyszłości, no tak jak mówię, będzie jeszcze wiele gal, na którym będą coraz to świeższe osoby. Aha, i na każdej gali też będzie super fight, nie? Tak jak macie na przykład teraz walkę Rafonixa z Hejterem, to jest duża szansa, że... Znaczy nie jest duża szansa, tylko na pewno na każdym kolejnym hypie też będą walki osób z fejmu. Czekaj, Wojtek do niej dzwoni. Żeby skończyć. I na każdym hypie będzie jakaś walka osób z fejmu. Czyli na przykład tak jak teraz jest Rafonix, Hater, to na przykład na kolejnym hypie, nie wiem, żeby coś powiedzieć, będzie kurwa, nie wiem, Adrian Polak versus ktoś inny, nie? Też z fejmu, nie? Czy będzie, nie wiem, Marta Linkiewicz versus mój stary, nie? Że, nie, mój stary niestety w fejmie nie jest. No to ktoś, kto był w fejmie, nie? Że będzie taka juicy walka dla ludzi, czy ludzi z fejmu, nie? Więc no. Włącz dźwięk. Tak, i tu są jeszcze wywiady, nie? Jakby były tutaj osoby, których nie znacie, chcielibyście się z nimi zapoznać, to wiadomo, że będzie na kanale tutaj Huberta, MMA, chyba wiesz więcej, coś takiego. I tyle, nie?
Wiesz co, ma wywalone.